Dzień dobry, witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. Wiadomość od tej osoby. Co tarot powie na ten temat? Dzisiaj wieczór andrzejkowy. Wiadomość od tej osoby. Pomyśl sobie o kimś, coś może chciałabyś, czy chciałbyś, żeby się odezwała i jaka by to była, znaczy co on czy ona w tej chwili dzisiaj by, jaką wiadomość by do ciebie wysłała. Zobaczmy. Co chce ta osoba przekazać tobie? Zobaczymy, co tarot powie tutaj w tej kwestii, jak tarot się no, odezwie. Co, co chce przekazać ta osoba? Chciałaby przekazać. I mamy koło fortuny. Jakie ma plany ta osoba względem ciebie? Dziesiątka pentakli. Co chciałaby ci powiedzieć, ale boi się? Dziesiątka kielichów. To jakie ona ma plany, co ona ma w głowie, to co nadchodzi. Szóstka kielichów. Wow. Co sobie przemyślała a propos waszej relacji, waszego związku, po może waszej ostatniej rozmowie, albo w ogóle, co sobie przemyślała ta osoba. I tu mamy dwójkę mieczy. Hm. No i jaka to by była wiadomość? Ósemka buław. Powiem tak. I tu mamy kapłana. Ta osoba jest samotna. E, po, jest samotna i zdecydowanie brakuje jej ciebie, bo chcę powiedzieć tak, może być taka sytuacja, że to, co się wydarzyło między wami, rozstanie prawdopodobnie, to, to los tak chciał, to tak, znaczy albo ta osoba nie bierze odpowiedzialności za to, tylko zwala to na okoliczności zewnętrzne, że był zmuszony czy zmuszona do tego, żeby wyjechać, porzucić, zostawić, yy, że nie miał wyboru, że trzeba było tak zrobić, bo projekt był w innym mieście, albo bo praca, bo rodzina i musiał wyjechać. Że tutaj jest mówienie o tym, że to nie moja wina tak naprawdę, że ja cię zostawiłem czy zostawiłam, tylko to okoliczności losowe miały wpływ na to, że tak się stało między nami.
I że to też, wiecie, tutaj może być tak, że, <laughs> że to, to nie moja wina, że spotkałem taką piękną kobietę i do niej poszedłem. Albo to nie moja wina, że na odwrót, że spotkałam cudownego mężczyznę i do niego odeszłam. No pewnie, że to nie jest niczyja wina. Tylko to jest wina akurat, pogadajmy o energii, tak? I to przekazanie, yy, bardzo by chciał, bardzo by się chciała ta osoba usprawiedliwić przed tobą, usprawiedliwić to, że nie dała rady tak jak no, dorosły człowiek powiedzieć ci, słuchaj, cudownie było, ale się skończyło. Albo nie jesteś dla mnie. Spotkałem inną kobietę, innego mężczyznę. To już ten związek mi nie wystarcza. Chcę poszukać czegoś innego. Cokolwiek by to było. To tu nie, to tu jest, to tu jest mówienie tego, że to nie moja wina. To nie moja wina, to los tak chciał, los zdecydował. Yy, nie miałem wyboru, to co powiedziałam, nie? A plany? Plany były wielkie, plany, mamy dwie dziesiątki, słuchajcie, to jest, to tak jakby ta osoba yy, uważała, że zostaliście losowo rozdzieleni. Bo plany były takie, tak chciałam z tobą budować związek, tak chciałem tą relację, żeby to było coś trwałego, bezpiecznego, w czym będziemy razem, będziemy budowali swoje życie. Tutaj była, tu była myśl o takim mieszkaniu razem. Nie tylko, że jesteśmy parą, mieszkamy osobno i się spotykamy. Tu jest, tu jest energia, yy, tarot mówi, że tutaj mieszkamy razem, żyjemy razem, budujemy razem nasze życie wspólnie. Takie miał plany. Czy to jest szczery plan? Wiecie co? To jest, to był szczery plan, naprawdę. Dlaczego co, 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 co się w tej głowie tam dzieje, tej osoby? Dzisiaj w takim sentymentalnym dniu jak Andrzejki, kiedy się wróży i wygłupiamy się i tam na, na tą miłość dziewczyny wtedy wróżyły, to jest oczywiście stary obyczaj. Eee, on miał plany i ja powiem wam, że miał plany, czy ona miała plany. Byłeś ważny, ważna. I rzeczywiście chciał, e, chciał powiedzieć, czy chciała powiedzieć, że może nawet mówiła o tym, bo jest czego ci, co chciałby ci powiedzieć, że strasznie tęskni i że marzy o tym, żebyście się jednak wspólnie e, spotkali. I że czy zastanawia się, nie wiem ile czasu minęło, ale zastanawia się zdecydowanie nad tym, czy jest to jeszcze możliwe, czy powrót jest jeszcze możliwy. Bo on ciągle coś do ciebie, czy ona ciągle coś do ciebie czuje.
I ma takie pragnienia, czasami, bo przy tym kole fortuny to, to nie jest tak, że o, bez przerwy o was myśli. Nie, to są takie chwile właśnie, jak będzie w grudniu, będą święta, to nie wiem, czy to już ściągnęło energię świąt, ale tak jak dzisiaj w Andrzejki, kiedy mówi się o tym, kiedy przyjdzie ten ukochany, ta ukochana, to on wraca do was myślami, czy ona, ta osoba powiedzmy. Ta osoba wraca do, do ciebie myślami, wraca do tego, jak się czuła przy tobie, że jednak przy tobie była szczęśliwa, że jednak przy tobie była uśmiechnięta, że to życie miało smak i że to mógł być bardzo fajny, trwały związek. I chcę ci to powiedzieć, jeszcze nic nie jest stracone. Dajmy sobie szansę, no ale ci tego nie powie, bo się boi. Boi się, że kochała. Może też tutaj się pokazać, że yy, pokazało się też ten lęk, że boi się okazać swoje uczucia, wyznać te uczucia, bo właśnie nie wie, yy, no jak to tak wyle, wyleci teraz, jak to zostanie przyjęte. Ona się tu otworzy, a ty powiesz, no przepraszam cię, ale to niemożliwe. Albo powiesz, chodź, zapraszam cię. Natomiast jestem tego pewna, co jest poza tym miłe, no nie zawsze jest tak, że ludzie się kochają i są ze sobą. To nie zawsze tak jest, jak wiemy w życiu. A tutaj ta osoba zdecydowanie traktowała tą waszą, marzyła o budowaniu szczęścia i życia z wami. Nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Może skrywała, może nie mówiła, a może mówiła, bo pamiętajcie, to jest czytanie ogólne. Tutaj no, sczytuję to, co mam w kartach i interpretuję karty bardzo uniwersalnie. Dopiero na spotkaniach indywidualnych możemy dokładnie zbadać Twoją sytuację. A tutaj, jeżeli Ci się podoba, no to bierz. A jeżeli nie, no to, to nie oglądaj. Proste. Moim zdaniem chciała i stwierdziła, że los was rozdzielił. Los szeroko bardzo pojęty, bo trudno tutaj yy, interpretować kartę losu, że okoliczności były niesprzyjające, że coś tam się wydarzyło, że, że właśnie tak jak powiedziałam, że trzeba było zostawić, związek nie był priorytetem dla tej osoby, ale był ważny. No, nadchodzi wielki comeback. Nadchodzi, bo zdaje sobie sprawę z tego, zdała sobie sprawę, może dzisiaj właśnie zrozumiała, że Podjęła złą decyzję. Znamy to uczucie. Podejmujemy codziennie różne decyzje. Małe, ale też bardzo ważne, życiowe decyzje. I ta osoba zrozumiała, że odejście było złą decyzją, że źle wybrała, że wybrała może pracę, może wybrała kogoś innego, może wybrała wyjazd, może była, nie wiem, nie, jak zdrowie szwankowało i nie chciała ci powiedzieć i odsunęła się, żeby cię nie obciążać. A dzisiaj, dzisiaj dokładnie zdaję sobie z tego sprawę, że to był błąd, że to... I myśli sobie, kurczę, ta relacja miała potencjał, ten związek miał potencjał. Byłem kochany, byłam kochana, dobrze się czułam. Chcę do tego wrócić. Miewamy takie myśli. Każdy z nas, jestem tego pewna, że patrząc na wstecz, czasami, zwłaszcza kiedy byliśmy bardzo zaangażowani i ktoś nas zostawił z różnych powodów, to chwilami mamy takie momenty, co by było, gdyby nie? To on teraz jest w takim momencie. Ta osoba. Co by było, gdybym przyjechał z walizką i powiedział, czy powiedziała, chcę wrócić. Bo tutaj <laughs> spodziewaj się wiadomości. Spodziewaj się wiadomości, spodziewaj się, nie wiem, maila, spodziewaj się telefonu, spodziewaj się es em es-a czy coś takiego. Spodziewaj się komunikatu. Może to będzie tylko taki komunikat pod tytułem cześć, co u ciebie? Albo yy, o niechcący napisałem do ciebie, czy napisałam do ciebie. To nie miała być do ciebie wiadomość, żeby jakkolwiek zainicjować, choć tam w środku jest yy, przesłanie tego, że chciałbym wrócić, chciałabym wrócić, bo nie mogę o tobie zapomnieć. Ciągle jesteś w moim sercu, w mojej głowie, w moich planach. I ta osoba, wiecie, to mogą być marzenia, ale jesteś w marzeniach tej osoby właśnie. Jakby to było, gdybyśmy mogli być razem? Jakby to życie się potoczyło, gdybyśmy je budowali?
I to podjęcie tej decyzji, tu jest jeszcze, jeszcze jedna informacja, taki scenariusz, że być może to ty zdecydowałaś, czy zdecydowałeś, że dalej tak nie możesz, bo w końcu się na coś zdecyduj. Albo ja, albo ona na przykład, nie? Albo ja, albo rodzina. To jest ważniejsze. Albo ja, albo twoja kariera. I on nie wybrał opcji, nie wybrał w ciebie, tylko wybrał jakąś tam opcję. I, yy, nie, przepraszam, i zwlekał, zwlekał, zwlekał i ty wybrałaś. To dobra, to ja dłużej nie będę czekała. Czy czekał? No. A teraz może być taka sytuacja, że ta osoba siedzi z ręką yy, i trzyma w ręce telefon i się zastanawia, czy co napisać. Czy to zrobi? Wydaje mi się, że tak. Możesz się spodziewać. Jaka to będzie informacja? Pewnie, no tak jak mówiłam, różna. Tak jeszcze szukam w szóstce kielichów. Dogania cię przeszłość. Jeżeli masz nierozliczony jakiś związek, ktoś zniknął, albo ty, ty zniknąłeś, zniknęłaś, był, jak to się mówi, ghosting, tak? To przychodzi rozliczenie za to. Jeszcze drugi taki scenariusz, że to może być rozliczenie. Czy tu ja widzę wymówek? Nie widzę tych wymówek. Energetyczne rozliczenie dla ciebie. Może ty się poczujesz głupio, że tak zrobiłeś, zrobiłaś. Że tak wybrałeś właśnie zniknąć bez słowa, nie? Tutaj też jest taki scenariusz. Ja bym jeszcze rozmawiała tutaj, y, głębiej spojrzała y, na, na ten rozkład i <clears throat> w tym jest, często tak bardzo boimy się odrzucenia, że nie mówimy o tym, że, że ktoś jest nam bliski, że kochamy, że bo yy, no z jakichś powodów nie okazujemy tych emocji, nie okazujemy tych uczuć. I teraz ta osoba prawdopodobnie nie do końca okazywała to, co ona czuła naprawdę do ciebie, bardzo tego żałuje. Chciałaby się tutaj też nauczyć, może przeszło, tu mogła przejść terapię i, i jest gotowa na to, żeby te uczucia tobie pokazywać. No pytanie jest, co ty na to, nie?
Że ona by chciała tutaj jeszcze, e, zrozumiałem, przy, p, p, zrozumiałam, zrozumiałem, to jest jednak ważne, tylko ty mnie tak kochałaś, kochałeś, e, jak mogłem tego nie zauważyć. No, tego typu tutaj mogą paść słowa. Bo ciekawe jest to, że ktoś robi nam taką rzecz, albo my robimy komuś taką rzecz i potem chce, powie-, wy-, nie wybrał nas, a potem nas stawia w takim, e, zawieszeniu serca, że jestem, tak? I, i co ty na to? No kurczę. Wiadomość od tej osoby. Byłaś kochana, kochany, byłaś ważna, chciałem z tobą budować swój świat, swoje życie. Los nas rozdzielił, chcę wrócić, bo, bo nie mogę o tobie zapomnieć, wtedy źle wybrałem, daj mi szansę. Kropka. No i co my na to? Drodzy my, co wy na to? Dajcie znać w komentarzach, co wy na to. A, no i znowu po-, zapomniałam, subskrybujcie, bo pięćdziesiąt procent ogląda, ale nie, nie zostawia śladu, więc proszę o ślad, żebym nie zginęła w czeluściach internetu. Buziaki. Idę lać wosk. Pa!